Teraz będą dwa pająki, które są z pierwszego rozmnożenia w Polsce i jest to Pamphobeteus costa i Pamphobeteus insignis. Że to są Pamphobeteusy, to słabo jadowite, wysoka wilgotność, oczywiście nie wiem, gdzie występują, dogram wam to. I one są za duże jak na te pojemniki, znaczy mogłoby jeszcze być, ale chciałbym je w czymś innym, więc przełożymy je po prostu do tych braplastów 20 na 20. Znalazłem takie fajne dwa niskie braplasty i napełnimy sobie tutaj je włóknem kokosowym. Ogólnie troszkę ta wentylacja będzie inna, ponieważ tu jest wentylacja na bokach wszędzie, ale to nie stanowi żadnego problemu. No i drugi pojemnik. I jeszcze dajmy takiego kloca na środek. O, patrzcie, wygląda jak taki kupsko od psa. Taki, o, fajne. Dobra, żeby było oczywiście fajnie, damy im jakąś kryjówkę, żeby tam miały. Kryjówka idealnie, kurde, na miarę pająka. Zróbmy tak. Nie wiem, co tu jest. Ogólnie przerwę to na pół. Na pół. Powiedziałem na pół. XD. Ech. Dobra, mi to naprawdę nie wychodzi, nie? Dobra, ja nie komentujcie nawet tego. Damy sobie tu kryjówę, taką o, niech ma. No i co z tym mam zrobić, nie wiem. Tak mu to poukładam, żeby jakoś to wyglądało, nie wiem, o. O, i mam pomysł, co zrobić. Zrobimy taki domek mu, o. No, może to nie jest dobry pomysł, bo to się nie trzyma. A może bym mu dał jakoś tak, o tutaj. Na to położył. Też nie. Jak to ugryźć? Może damy to tu. To dam do góry. I damy to w taki sposób może. No teraz jako tako to wygląda, ale <laughs> na pewno nie wygląda jak coś z przyrody. No wiecie, myślę, że tutaj w terrarium powinniśmy zachować kreatywność, ale no bez przesady. No i dobra, mamy coś takiego, jeszcze pojemniki z wodą standardowo zawsze u mnie. I mamy jedna taka nakrętka, drugi taki płaski. Nie wiem jak to, może tu dam tą nakrętkę, tu się to w miarę wpasowuje, a tu dam tego drugiego, że to lubi wysoką wilgotność, to polejemy mu od razu tutaj.
O, niech ma. Do drugiego też. Po tym korku, czy to nie jest korek, to jest drewno, które sobie kiedyś sam przyniosłem z lasu, wysuszyłem. Nie chciałbym lać, bo to już z doświadczenia wiem, że lubi pleśnieć, ale nie każdy kawałek pleśnieje. Totalnie nie wiem, od czego to zależy. Dobra, no i weźmy sobie tutaj pierwszą i tutaj będzie Pamphobeteus Costa. No i myślę, że te pająki powinienem Wam zaprezentować, ponieważ no naprawdę było takich pająków kilkaset chyba w Polsce i więcej nie było. Brakło mi penset. No i w sumie fajnie by było zobaczyć też, co to jest za czy samiec, czy samica. Wow, muszę powiedzieć, że są przepiękne te pająki, mi się bardzo podobają. No i tak, może zróbmy tak, że ja to wyciągnę. Tego pająka spróbujemy dać samopas tutaj. O, ty gryziesz mnie. Dobra, wejdź tutaj. I wleć mi proszę do pojemnika, który ci przyszykowałem. Chcemy zobaczyć twoją płeć. Nie chcesz. Ale musisz. O, dobra. Nawet się nie rzucał tak, jak myślałem. Ogólnie wydawał się dość narwany. Od razu dam to tutaj, żeby nie zapomnieć, że to jest Costa. Żeby jakbym to pomylił, to kurde, ale by było. Dobra, i zobaczmy to, jak to wygląda od spodu. Możesz mi nie zjeżdżać? Proszę. No trzymaj mi się. O kurde. No tutaj zobaczcie, jak to wygląda. To jest samiec. Na moje oko to jest samiec. To ale kurde mam. Ale mi się wylosowało. Ale przynajmniej będę mógł za to zgarnąć kupę hajsu, bo to jedyny taki pająk ogólnie w Polsce będzie, jak się to wyjdzie na samca. No, idź mi tutaj. Okej. I jeszcze wam go bym chciał pokazać, tylko niech on mi się jakoś sensownie pokaże. A możesz wejść tylko na to? O, może być. Żebym chcę cię tylko pokazać widzom, wiesz? Także tak się on prezentuje. Kolorki fajnie się tutaj wydobyły na filmie.
Ale chciałem wam go pokazać tak ogólnie, jak wygląda po prostu, ale bez tej nóżki podwiniętej, ale niestety nie chcę do zdjęcia iść. I nieszczęsny samiec to będzie. Na moje oko. Na moje oko to może jeszcze nie być to, ale... O kurde, mi nie pasuje ten, ale lipa. Muszę to ogarnąć szybko. Dajcie mi chwilę. To jest z tego pojemnika. Dobrze, mamy to. Tylko że dwa razy nie używam tej samej pęsety do dwóch pająków. Także no tutaj wezmę inną, krótszą, także będzie ciekawe. I tutaj mamy Pamphobeteus insignis. No muszę powiedzieć, że wygląda podobnie. Wyjdź proszę, tak jak w tamtym przypadku rzucimy go do takiego pudełka. Jezus Maria, ten jest o wiele bardziej narwany, mi tu skacze. I zobaczmy, co tutaj mamy. To już wygląda inaczej. Wejdź tylko mi proszę na dół. O, bo tu jest bardziej czysto. No na dół idź, trzymaj się tam, no. I to już wygląda jak... No, ale trzymaj mi się. To już wygląda dla mnie jak samica bardziej. Czy ty możesz mi nie spadać? Ale tak to nie zobaczymy tego. Idź mi na dół jeszcze raz. To mi wygląda na samicę. To mi wygląda na samicę, ale to tylko moje oko. Lepiej, żeby na to zerknął ktoś bardziej doświadczony. I wpuszczamy go do nowego domku.
Trzymaj. Trochę tak niekulturalnie nim porzucałem, jeszcze łebą w lampę walłem. I pokażę wam go też, jak on wygląda. O, ten ładnie zapozował. Bardzo ładny. Może jakby nie było widać jeszcze tej... O, to będzie dobre zdjęcie na miniaturkę. Tak się prezentuje. Fajny pajączek. Polecam ogólnie. Ogólnie cieszę się, że go kupiłem, bo to dosłownie się rozeszło jak ciepłe bułeczki, bo tam potem, wiecie, ja tam nie mam dużo hajsu, nie zarabiam z YouTube'a jeszcze, więc no niestety nie mogę sobie pozwolić na jakieś większe zakupy pająków i tak dalej. One kosztowały po 250 zł każdy, no ale jak się pojawił jakiś potężny hodowca, no to on w momencie kupił 100 sztuk i tyle do siebie na sklep, nie? Więc tak to wyszło. No i oto się prezentuje właśnie w taki sposób. Się coś, co tak tu kapie, że pokrywę zdjąłem, w sensie to co widzicie zdjąłem z akwarium, ja to na akwarium mam i się zastanawiałem, co tak tu kapie. Co ogólnie tu tak kapie? Patrzę, tu jest sucho, patrzę, no tu tak w miarę, no ale to mogło kapnąć jak brałem, bo tu mi się na to woda skrapla, przez to tu są takie te, nie? I patrzę sobie teraz do góry, <laughs> a tu to tak wygląda. Także no, jest ciekawie. No jest w ogóle, zobaczcie, ile mi z tego akwariumu wody wyparowało. Bardzo dużo. Zobaczcie. No i w każdym razie myślę, że tutaj będę musiał ogarnąć sobie pokrywę z pleksji, taką jak to, bo te akwarium zawsze było bez pokrywy, miało drewnianą pokrywę wykonaną ręcznie i ona po prostu zgniła, bo no nie da się mieć w akwarium drewnianej pokrywy. No i tak to ogólnie wygląda. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jeśli jesteś tutaj nowy albo lubisz oglądać moje filmy, zostaw łapę w górę i subika daj, żebym mógł się rozwijać. Bo marzę o tym, żeby być youtuberem, wiecie, tak jak ci wielcy terrorystycy, Przemek z Arachon Hobby, albo Venomous Art, albo Ptaszniki Zająca. Chciałbym żyć tylko z YouTube'a, ale bez waszej pomocy nie uda mi się to. Także, no, przemyślcie to, ok? Tyle mogę od siebie powiedzieć. No i dziękuję za oglądanie i na razie do następnego.